Witam, kochani, bardzo serdecznie na kanale Filiżanka Kawy z Wróżką. Zapraszam na interpretację bardzo gorąco i zaczynamy, moi drodzy. Oczywiście bardzo gorąco wszystkich pozdrawiam i zaczynamy za moment. Co my tutaj mamy? Jest jakiś cień. E, tutaj, moi drodzy, taka opadająca chmura z kawy. Ja bym powiedziała, że jest tutaj niewyraźna nowa droga, ale na pewno pewne rzeczy są jeszcze w przygotowaniu, w opóźnieniu. Tu jest duże oczekiwanie, ale tak naprawdę, moi drodzy, ja myślę, że dużo osób wymiata ze swojego życia niepotrzebne sytuacje, relacje. Jest teraz taki czas na porządek, na ustalenie nowych planów. Także tu na pewno duże zmiany, dużo się dzieje pozytywnego i jest taka mm, dobra passa, moi drodzy, i dużo radości, które przychodzą z takich drobnych, naturalnych rzeczy, te radości. Możliwe, że wiele spraw y, łączy Was z dziećmi bądź z wnukami, z osobami takimi małoletnimi i tu jest duża radość. Ja widzę tak naprawdę dużo czasu spędzonego gdzieś na zewnątrz i wokół dzieci. Nie wiem, może mieszkacie w takim miejscu, gdzie jest przedszkole, żłobek, albo pracujecie w takim miejscu, albo też macie styczność z dziećmi, bo tu jest mnóstwo dzieci w koło i tak naprawdę nowe początki, nowe jakieś sprawy, które ustalacie. Tutaj znów się pokazała trójeczka. Bardzo trzy osoby ważne w waszym życiu, ale też pokazało się tutaj, moi drodzy, pięć, albo też, moi drodzy, trzydzieści pięć liczba. Inicjał E, ważna osoba, która na, tak naprawdę motywuje cię, osoba o tym inicjale, albo rzecz. Tutaj jest osoba szczera, oddana, dla której atutem jest, moi drodzy, miłość, szczerość, lojalność. Możecie mieć do czynienia z taką osobą w tej chwili, moi drodzy.
Dobra passa cały czas koło Was, ale też właśnie czas na takie mniejsze, większe radości. Natura dla Was jest bardzo ważna, natura i ruch w tej chwili. Aby dostrzegać, no mamy dzisiaj, moi drodzy, pierwszy maj, aby dostrzegać te szczęśliwe chwile, które są takie ulotne, prawda? Cieszyć się z małych drobiazgów, cieszyć się z tego, że możemy doceniać tą naturę, doceniać przyrodę wokół, że wszystko kwitnie. No mnie takie rzeczy bardzo budują i cieszą. Tu, moi drodzy, też ja bym powiedziała, że są takie delikatne zmiany. Moi drodzy, znów mamy liczbę siedem, bardzo ważna podróż, kochani, w lipcu dla Was, która zmieni tak naprawdę Waszą sytuację na lepszą. Też tutaj są niektóre sprawy pozaczynane u Was, niepodokańczane, ale tak naprawdę wiecie, w jaki sposób tak załatwić to, podejść do tej sprawy. Także ja bym to tak interpretowała. Tutaj idą dobre zmiany, jeśli kobieta mnie ogląda, szczególnie dla kobiety. Docenienie swojej wartości, docenienie swojej urody, sylwetki, zmiana w ogóle w wyglądzie i to będzie Was cieszyć. Zmiana stroju, zmiana kosmetyków, zmiana fryzury, makijażu, wszystko to będzie Was cieszyć. Także kochani, tutaj jest, no mężczyzna też, ale kobieta wiadomo, że bardziej zwraca uwagę na szczegóły, bardziej zwraca uwagę na dbanie o siebie i tu będzie Was to niezmiernie cieszyć. Idzie taka harmonia i oczywiście dużo szczęścia, ta fontanna, która tak ładnie tutaj wybija. Jest szczęście koło Was. Tu możliwe, że będziecie właśnie robić coś dla siebie. W tej chwili więcej jakoś tak się pokazuje. Nie tyle, że bardzo dużo tego wolnego czasu mamy, ale tak naprawdę ten czas spędzony ze sobą i dla siebie. Może na jakiejś siłowni, może gdzieś będziecie zapisywać się na basen, bo tutaj też pływanie się pokazuje. Może jakiś aerobik, może pilates. No każdy coś dla siebie innego znajdzie. Tutaj dzisiaj, moi drodzy, takie spokojne to czytanie jest. Tak naprawdę bardzo radosne. Wkoło Was jest więcej radości i ja bym powiedziała, że takich osób przyjaznych.
Coś tutaj się zaczyna zmieniać. No fajnie, takie lekkie czytanie. No tutaj, moi drodzy, tak wszystko tak naprawdę będziecie rozwiązywać z cierpliwością, więcej empatii, zrozumienia. Bardzo ważne dla Was jest albo partnerstwo, albo małżeństwo. To jest dominujące. Niektóre sprawy na pewno zaczną inaczej wyglądać, a to z tego powodu, że zmieni się wasze nastawienie, większa cierpliwość, lepsza organizacja, czy jakaś strategia, którą sobie obierzecie, ustalicie. Mm, także tutaj na pewno są, e, moi drodzy, mm, też tak jak gdyby wymiatane, ja widzę porządki, problemy, e, lepsza organizacja. To wszystko naprawdę nabiera tutaj u Was, moi drodzy, innych barw to życie. Zmiany w Was samych. Pod wpływem, moi drodzy, może dla niektórych wieku, może dla niektórych dojrzeliście do pewnych spraw, że nie trzeba siłą, tylko spokojem. Może inspiracja jakąś osobą. Może zmęczenie dotychczasowym stylem życia, bycia. Chcecie więcej spokoju, opanowania i czerpać więcej radości z życia. Macie dość szarpaniny. Także ja tutaj widzę takie spokojne czytanie. Tutaj, moi kochani, dalej co my mamy? Jest też osoba, można powiedzieć, jest dziecko, które się uśmiecha, bądź taka osoba, która tak naprawdę, no tutaj, moi drodzy, ja bym powiedziała, że z daleka to widzę takie, taką twarz, ale to już nie jest takie dziecko, tylko już jest taki nastolatek bardziej. Moi drodzy, tu dla niektórych, co nie mają dzieci, to coś nowego się zbliża. Ale na pewno jeśli macie nastolatki, studentów w domu, no to czas na rozmowy, rozmowy takie poważne o życiu. Tutaj też, moi drodzy, ten inicjał E. Patrzycie sercem, empatią na sprawy. Macie właśnie taką osobę koło siebie, która jest o początek, to jest imienia albo nazwiska. Ta osoba jest bardzo wspierająca i budująca Was, pomaga Wam, moi drodzy, sprostać jakieś obowiązki w życiu codziennym. Empatia, pomoc od tej osoby. Tutaj, moi kochani, jest czas tak naprawdę na radość, na większe, moi drodzy, jakieś takie żarty, no coś, co tak naprawdę sprawia Wam radość, bardziej się lekko poczujecie i poczujecie jakąś ulgę. Ulga z powodu, moi drodzy, jakiejś sytuacji, która Was naprawdę cieszy, coś jest po Waszej stronie. Może to te myśli, może to taki lżejszy czas, większa pogoda ducha, większa styczność z naturą. Tutaj ja widzę takie, moi drodzy, proste życie, które przychodzi do Was i które Was cieszy. Do tej pory macie jakieś dwie ważne osoby w ogóle w życiu. Dwie albo trzy, <clears throat> tak naprawdę na których Wam zależy. Osoby, które kochacie bardzo. Jest dużo tutaj empatii, dużo radości. No oczywiście jest czas na to, żeby się wspierać, żeby żyć spokojniej, żeby było więcej, moi drodzy, takiego lekkiego, przyjemnego czasu dla Was. No dobrze, moi kochani, takie to czytanie, bardzo lekkie, łatwe i przyjemne. Zobaczymy, co powiedzą, co dopowiedzą karty Lenormand i karty Kippera. Zobaczmy, bo mamy te talie przy sobie. Karty Lenormand. Tutaj tak naprawdę nie było wiele do czytania. No czasem tak jest, że jest więcej tych szczegółów, więcej z alfabetu, liter czy cyfr. Tak. Tutaj patrzycie głębiej, moi drodzy, ze względu na czas. Omijacie problemy, nauczyliście się, moi kochani, tutaj w życiu tak naprawdę walczyć o swoje, omijać problemy, patrzeć głębiej, spokojniej. Jest w Was więcej porozumienia. Potraficie sobie wyjaśnić niektóre rzeczy, jak coś nie idzie. Czas, myślę, że zrobił swoje, znaleźliście albo znajdujecie w tej chwili złoty środek na rozwiązanie Waszych spraw czy problemów. No dobrze, i karty Kippera, co tutaj poradzą? Dzisiaj zrobimy sobie krótsze czytanie.
Karty Kipera, co poradzą? Hmm. Żeby się tak naprawdę nie martwić i nie przejmować, bo to już musi odejść w cień. Nie martwić się, nie przejmować się, bo już macie taką, moi drodzy, jakąś aurę lekkości koło siebie. Może zbliżające się wakacje, będziecie myśleć o podróżach, będziecie myśleć o powodzeniu, o planach na przyszłość wspólnych. Nadal tutaj karty mówią, jest dobrze, ale myśl także o swoim domu, o swoim partnerstwie, o tym, żebyś nie zbaczała z tego swojego, tak jak gdyby toru, na którym jesteś. A sprawy zaczną się same wyjaśniać i będzie porozumienie, tak? Tutaj, moi drodzy, jest bardzo dużo takich spraw, które mówią o tym, że będziecie mimo wszystko zaangażowani właśnie w życie we dwójkę albo we trójkę, tak rodzinnie, będziecie zaangażowani w podróże, będziecie zaangażowani w sprawy domowe i wszystko wspólnie, co będziecie robić, będzie się wyjaśniać. A następnie, moi drodzy, jak już będzie czas taki odpoczynku, który tak naprawdę Wam da siłę, naładujecie te baterie, to karty radzą, aby tak naprawdę przyłożyć się do pracy zawodowej, bo to, co robicie, to kochacie, a uzyskacie tak naprawdę jakiś awans, nagrody i praca bardzo Was będzie cieszyć. I Wy będziecie tak naprawdę usatysfakcjonowani z tego, co robicie. Także, moi drodzy, angażujmy się teraz w ten lżejszy czas i później pomyślmy o dalszej pracy, ale angażujmy się w życie takie rodzinne, spokojne i nie przejmujmy się. Karty Kipera tak tutaj nam doradzają. Nie przejmujmy się na zapas, moi kochani, tylko żyjmy chwilą. Miejmy czas na chwilę spędzoną z przyrodą, z naturą, z naszymi domownikami. Pomyślmy o czymś miłym. I tak naprawdę ten spokój to jest w życiu najważniejsze. Powiem szczerze, że na pewno warto doceniać takie chwile i nie warto się, moi drodzy, na zapas przejmować, bo co ma być, to będzie, to nas nie ominie i musimy o tym pamiętać. No dobrze, kochani, takie krótkie czytanie, ale tak akurat czasem wychodzi, że nie mamy nic więcej. Nie chcę tutaj, moi drodzy, przedłużać. Pozdrawiam, życzę wspaniałej majówki. Do usłyszenia, moi drodzy, i wszystkiego dobrego.